Witam Was w kolejnym odcinku z serii vlog ze skorupką, czyli vlog z Zuzią. I ona tutaj się wygrzewa pod lampą. Ja zaraz będę jej dawać jeść, ponieważ jeszcze nie jadła śniadania. I dzisiaj na śniadanie będzie miała w końcu liście mlecza, czyli mniszka lekarskiego, to co ona bardzo lubi. A więc tutaj jest jej miseczka. I Zuzia dostaje, nie tak jak mówię, liście mlecza, ponieważ chciałabym dać jej kwiaty, ale u mnie jeszcze nie ma kwiatów. To znaczy kwiaty są, a, mlecza, tylko że tam gdzieś przy ulicy, więc tamtąd nie można zrywać, bo żółw mógłby się zatruć, tam gdzie jeżdżą samochody. A tutaj na łące mam dla niej liście mlecza, w takiej misce wymyte dokładnie. I oczywiście nie dam jej tego na jedną porcję, tylko to będzie już na kilka porcji tutaj. I teraz jej po prostu kilka tych liści dam. I sami zresztą zobaczycie zaraz. Więc ja jej zaraz to dam. Tutaj już mam miseczkę i przełożę je, jej tych liści. Tu już mam dla niej w miseczce taką dość dużą porcję tych liści. Bo nie wiem, czy wiecie, ale mlecz jest bardzo właśnie zdrowy dla żółwi lądowych. I zobaczcie, Zuzia od razu wzięła do jedzenia, ponieważ ona to bardzo lubi. Ale woli te kwiaty, tylko że u mnie, tak jak mówię, jeszcze kwiatów nie ma. I ona sobie je tutaj. Tu jeszcze ma tą miseczkę, a w sumie tu ma tylko to wapienko, nie ma nic. I ja chciałam jej dzisiaj dać może jakiś smaczek, ponieważ bardzo dawno jej nie dawałam, już nie pamiętam w ogóle kiedy ostatnio. Tutaj jak widzicie, ona ma te przysmaki, ale to może wezmę na biurko, żeby jej nie uderzyć przez pomyłkę. Ja nie wiem, czy pamiętacie, ale Zuzia dostała właśnie na szóstego grudnia takie smakołyki dla gadów. I to jest po prostu malina.
A to jest jabłko. Liofilizowane chyba, tak to się nazywa. I ja jej bardzo dawno tego nie dawałam, jak widzicie nic praktycznie nie ubyło, ponieważ to jest tylko taki dodatek, że można dawać, a właściwie to nie trzeba w ogóle. Ale pomyślałam, że może dzisiaj troszkę nasypię do tej właśnie małej miseczki. Więc najpierw może jej wezmę tych malinowych, ona zdecydowanie bardziej woli malinę niż jabłko. Ogólnie tak samej maliny nigdy nie jadła jeszcze, tego owocu maliny. Ale te smaczki, jak wam nagrywałam tester, to bardzo jej smakowały, a to jabłko to tak średnio. I daję wezmę tylko tak trochę. To może później sobie zje. Ogólnie to chciałam jej zamówić truskawki wtedy, ale truskawek nie było. Jeszcze chciałam wam pokazać moje figurki związane z żółwiami. Więc tutaj to jest taki żółw, którego zrobiłam z modeliny. To jest też żółwik, którego zrobiłam sama z modeliny. A to jest taki żółw, którego kupiłam dzisiaj, jak byłam na jakiejś wycieczce, ale już dokładnie nie pamiętam gdzie. Gdzieś go kupiłam na jakiejś wycieczce. Tylko taką pamiątkę. A to jest żółw po prostu z, film, z firmy chyba Schleich albo z Collecta, nie pamiętam już dokładnie. No bardzo mi się on podoba. I to jest żółw słoniowy, czyli to największy żółw lądowy świata. To jest takie figurki, one stoją tutaj koło tego pudełka z rzeczami Zuzi tutaj. A obok tego figurek i tych rzeczy Zuzi tam jest akwarium. Jeszcze korzystając z okazji, że nagrywam vloga ze skorupką, to nagram wam taki krótki haul, ponieważ chcę wam pokazać, co kupiłam. I tutaj dla Zuzi kupiłam taką torebkę tego podłoża do terrarium. Takie podłoże, terrum, naturalne podłoże do terrariów i tutaj jest dla żaby, dla węża i tu jest też żółw narysowany. Drewinka bukowa, cztery litry. I to kosztowało sześć chyba dziewięćdziesiąt dziewięć, coś w tym rodzaju.
I takie po prostu podłożę. Nie wiem, po co mam się nagrywać haul z jednej rzeczy. I jeszcze zamówiłam piasek, ale to jeszcze nie przyszedł, więc pokażę wam dopiero, jak przyjdzie piasek. I teraz jeszcze chciałam wam powiedzieć, że Zuzia wygrała konkurs fotograficzny. Jest to taki konkurs organizowany przez firmę Trixie. Do wygrania był po prostu kubek ze zwierzakiem, ze zdjęciem, ze zdjęciem zwierzaka.
Trixie.
I ja o tym wam nagram osobny filmik, w którym wam dokładnie pokażę. Ale pomyślałam, że we vlogu ze skorupką też wam pokażę ten kubek. To wszystko. Jeśli vlog ze skorupką wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmikach.